Czytanie z Księgi Jozuego. Pan oznajmił Jozuemu: Dziś pocznę wywyższać Cię w oczach całego Izraela, aby poznano, że jak byłem z Mojżeszem, tak będę i z Tobą. Ty zaś dasz następujące polecenie kapłanom niosącym Arkę Przymierza. Skoro dojdziecie do brzegu wód Jordanu, w Jordanie się zatrzymacie. Zwrócił się następnie Jozue do synów Izraela. Zbliżcie się i słuchajcie słów Pana Boga waszego. Po tym poznacie, rzekł Jozue, że Bóg żywy jest pośród was i że wypędzi z pewnością przed wami Kananejczyków. Oto Arka Przymierza Pana całej ziemi przejdzie przed wami Jordan. Skoro tylko stopy kapłanów niosących Arkę Pana ziemi całej staną w wodzie Jordanu, oddzielą się wody Jordanu płynące z góry i staną jak jeden wał. Gdy więc lud wyruszył ze swoich namiotów, by przeprawić się przez Jordan, kapłani niosący Arkę Przymierza szli na czele ludu. Zaledwie niosący Arkę przyszli nad Jordan, a nogi kapłanów niosących Arkę zanurzały się w wodzie przybrzeżnej. Jordan bowiem wezbrał aż po brzegi przez cały czas żniwa. Zatrzymały się wody płynące z góry i utworzyły jakby jeden wał na znacznej przestrzeni od miasta Adam leżącego w pobliżu Sartan, podczas gdy wody spływające do morza Araby, czyli Morza Słonego, oddzieliły się zupełnie, a lud przechodził naprzeciw Jerycha. Kapłani niosący Arkę Przymierza Pana stali mocno na suchym łożysku w środku Jordanu, a tymczasem cały Izrael szedł po suchej ziemi, aż wreszcie cały naród skończył przeprawę przez Jordan. Oto Słowo Boże.
Panu dzięki.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Piotr zbliżył się do Jezusa i zapytał: Panie, ile razy mam przebaczyć, jeśli mój brat wykroczy przeciwko mnie? Czy aż 7 razy? Jezus mu odrzekł: nie mówię ci, że aż 7 razy, lecz aż 77 razy. Dlatego podobne jest Królestwo Niebieskie do króla, który chciał się rozliczyć ze swymi sługami. Gdy zaczął się rozliczać, przyprowadzono mu jednego, który mu był winien 10 000 talentów. Ponieważ nie miał z czego ich oddać, Pan kazał sprzedać go razem z żoną, dziećmi i całym jego mieniem, aby tak dług odzyskać. Wtedy sługa upadł przed nim i prosił go: Panie, miej cierpliwość nade mną, a wszystko ci oddam.
Pan ulitował się nad tym sługą, uwolnił go i dług mu darował. Lecz gdy sługa ów wyszedł, spotkał jednego ze współsług, który mu był winien 100 denarów. Chwycił go i zaczął dusić, mówiąc: oddaj coś winien. Jego współsługa upadł przed nim i prosił go: miej cierpliwość nade mną, a oddam tobie. On jednak nie chciał, lecz poszedł i wtrącił go do więzienia, dopóki nie odda długu. Współsłudzy jego, widząc, co się działo, bardzo się zasmucili. Poszli i opowiedzieli swemu panu wszystko, co zaszło. Wtedy pan jego wezwał go przed siebie i rzekł mu: sługo niegodziwy, darowałem ci ten dług, ponieważ mnie prosiłeś. Czyż więc i ty nie powinieneś był ulitować się nad swoim współsługą, jak ja ulitowałem się nad tobą? I uniesiony gniewem pan jego kazał wydać go katom, dopóki mu całego długu nie odda. Podobnie uczyni wam Ojciec mój niebieski, jeżeli każdy z was nie przebaczy z serca swemu bratu. Gdy Jezus dokończył tych mów, opuścił Galileę i przeniósł się w granice Judei za Jordan. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Drodzy bracia i siostry, kto z was był na pielgrzymce na trasie ku Jasnej Górze, a zapewne większość zdecydowanie tak, wie, że żeby wejść na Jasną Górę, jest taki niepisany przepis, że trzeba przejść przez górkę przeprośną. Przewodnik wyznacza miejsce, gdzie wszyscy jednają się ze sobą. Podają sobie ręce, przepraszają się za jakieś niezręczności czy wręcz winy. Następuje wielkie ściskanie, płakanie, całowanie. Wszyscy się miłują i kochają. Nie można wejść do miejsca świętego bez pojednania się z drugim człowiekiem. Ta górka przeprośna jest właśnie symbolem tej prawdy ewangelicznej, że jeśli chcesz coś złożyć na ołtarzu, pierw się pojednaj z bratem, że kto nienawidzi brata swego, nie wejdzie do Królestwa Niebieskiego. Dlaczego górka przeprośna? No, żeby wejść na górkę, trzeba się natrudzić. A przeproszenie drugiego człowieka jest dla wielu ludzi, dla nas wszystkich chyba czymś najtrudniejszym w życiu. A poza tym jeszcze jedna rzecz, na górze się nie można schować, za górą się można schować, gdzieś tam w dolinie można się chować. Sam Jezus mówił, że miasto położone na górze świeci, jest znakiem. Człowiek, jeśli chce się przeprosić z drugim człowiekiem, musi się odkryć, musi się stać widoczny z wszystkich stron. Nie możemy się jednać jako ci ukryci. Powiedziałem, że Przeproszenie drugiego człowieka jest czymś dla nas najtrudniejszym. Religia chrześcijańska jest najtrudniejszą religią świata, bo każe nam miłować wrogów. Jak dzisiaj Pan Jezus zaskoczył na pewno Piotra, każąc mu przepraszać 77 razy, czyli nieskończoność, bo o to chodziło Zbawicielowi. A z drugiej strony tak jest nam trudno kogoś przeprosić, z drugiej strony tak się męczymy z tymi sytuacjami konfliktowymi, które mamy w rodzinach, w sąsiedztwie, wśród znajomych. Tak jest nam ciężko z tym właśnie żalem, który nosimy. Z jednej strony nie chcemy ustąpić, nie chcemy przeprosić, nie chcemy ręki wyciągnąć. Z drugiej strony to jest jak ciężar, wielkie ograniczenie. O tym myślimy, o tym często mówimy, do tego wracamy, to nas smuci. Człowiek pogniewany z drugim człowiekiem jest najczęściej smutny, rozdrażniony. Jak ta rzeka Jordan, która dzisiaj powstrzymywała, blokowała Izraelitów do wejścia do ziemi obiecanej. Proszę zwrócić uwagę, piękny symbol, co otworzyło tą drogę. Otworzyła Arka Przymierza. Przymierze, jedność między Żydami a Bogiem, niesiona przez kapłanów. Kiedy weszli, kiedy ich stopy stanęły w łożysku rzeki, ona się zatrzymała. Co nas może przeprowadzić do drugiego człowieka? Miłość Pana Boga. To nam dzisiaj mówi ta przypowieść. Bóg daruje wam grzechy. Idźcie i wy darujcie grzechy waszym winowajcom. Gdzie się powinno zacząć nasze pojednanie z braćmi? Przy konfesjonale, gdzie my jednamy się z Panem Bogiem. Pan Bóg przebaczał, ale my też rozgrzeszajmy. Wy, drodzy bracia i siostry świeccy, nie sprawujecie sakramentu pojednania, ale rozgrzeszać możecie. Swoich winowajców rozgrzeszać możecie. Oczywiście nie sakramentalnie, tylko tak w geście pojednania. Także Bóg jest tym, który pierwszy wybacza, Bóg jest tym, który pierwszy wyciąga rękę, ale chce, żebyśmy brali z Niego przykład, żebyśmy przebaczyli drugim. Tutaj na marginesie pewna uwaga. Bardzo często my, kapłani, i w ogóle w Kościele wzywa się do przebaczenia. Przebacz swojemu mężowi, przebacz swojemu bratu, przebacz swojemu ojcu, że pił, przebacz. No i to w zasadzie bardzo piękne wezwanie. Tylko że zwróćcie uwagę, że jak ja komuś przebaczam, to jednocześnie uznaję, że on jest winny. Jeśli ja mówię przebaczam ojcu, bo pił, to ja mówię, on był winny. Bo, bracia i siostry, może być taka sytuacja, że ktoś robi zło, a nie jest winny. Bo po prostu nie nauczono go. Przepraszam, jeśli ktoś wychowywany był w jakiejś rodzinie patologicznej, gdzie uczono go agresji, gdzie go rozpijano w wieku lat 5, 7, 10, a potem on jest alkoholikiem, to on jest winny?
Jak mu wódkę lano do gardła, znam takie przypadki, żeby dziecko spało, to kilkuletniemu dziecku dawano alkohol do picia. I potem on został alkoholikiem. O, jest alkoholikiem i robi awantury i jego życie jest przegrane, więc on robi zło, ale czy on jest winny? Dziewczyna, która była molestowana, która była rozbudzona seksualnie w wieku kilku, kilkunastu lat, potem nie może sobie poradzić z masturbacją, nie może sobie poradzić z erotyką, robi zło, ale czy ona jest winna? Więc dlatego trzeba bardzo ostrożnie, żebyśmy przebaczali na kolanach. Ja nie wiem, ile w tym człowieku było zła. Ja nie wiem, jakie on miał dzieciństwo, jaki dostał posag od rodziców, w cudzysłowie, czy dostał posag nienawiści, zranienia. Często dlatego Pan Bóg mówi, nie sądźcie, nikomu nie wolno nikogo sądzić, bo my nie znamy ludzi. Ja bardzo często pracując z rodzinami, z małżeństwami, widzę, że żona nie ma pojęcia, jakie problemy ma mąż, jakie lęki, jakie obawy i odwrotnie. Mąż nie ma pojęcia o problemach żony, o jej lękach, o jej strachu, o jej kompleksach, o jej napadach jakiejś depresji. Ona to potrafi jakoś ukryć nawet. Więc bądźmy ostrożni, żebyśmy nie przebaczali pysznie. Przebaczam ci, przebaczam ci, ty winowajco. Nie. Jeśli to jest twoja wina, to ci przebaczam. Jeśli nie, to wiedz tylko, że to postępowanie mnie zraniło, chociaż i ciebie też ono raniło, bo dziecko, które miało patologiczną przeszłość w rodzinie, jest też mocno poranione. I jeszcze druga uwaga co do przebaczania. Ludzie mylą przebaczenie ze zmianą uczuć. Nie mogę ci wybaczyć, bo ciągle jestem na ciebie, przepraszam za słowo, wkurzony. To co, że jesteś wkurzony? Ja Państwu mówiłem parę dni temu. Emocje to nie ty. Ty nie jesteś emocjami. Emocje to jest twoja decyzja. Ja różne czytałem definicje przebaczenia i najbardziej do tej pory spodobała mi się ta. Co to jest przebaczyć komuś? Okazywać należny szacunek pomimo urazy. Ja mam urazę do ciebie, ale ja cię szanuję. Ja cię zapraszam, siadaj do stołu. Ty nie jesteś emocją, ty nie jesteś uczuciem. Uczucie może się zmienić za 20 lat dopiero, ale ja ci już dziś chcę się z tobą pojednać i podać ci rękę. Wróćmy do dzisiejszej Ewangelii, do tego obrazu Jezusowego, tego człowieka, tych dwóch winowajców. Jezus powiedział, wymyślił tak w swojej przypowieści, że był winny tysiące talentów, że ów pierwszy winowajca był swemu panu, królowi winny, jak podaje Ewangelia, tysiące talentów. To coś nieprawdopodobnego. To był dług niemożliwy do oddania. 10 tysięcy talentów. Proszę Państwa, policzyłem wczoraj z kalkulatorem w ręku, ile by trzeba pracować, żeby spłacić 10 tysięcy talentów.
164 tysiące lat. Nie 164 lata. 164 tysiące lat musiałby ktoś pracować, żeby spłacić 10 tysięcy talentów. A więc jest to dług absolutnie nie do spłacenia. A co mówi winowajca do króla? Ja ci wszystko oddam. Tak wierzy w swoją moc. Taki ma odruch serca. Król wie, że to jest bzdura, co on mówi. Gdzie ty mi oddasz 10 tysięcy talentów? Nie masz szans. Ja ci wszystko oddam. Drodzy bracia i siostry, tak się wielu z nas wydaje, że ja się sam zbawię, że ja sobie sam poradzę. Po co mi Kościół? Po co mi spowiedź? Najważniejsze, żeby być dobrym człowiekiem. I proszę zwrócić uwagę, jak ten człowiek jest zapatrzony w siebie. On nie mówi: królu, ulituj się nade mną. Ty jesteś miłosierny, ty jesteś wielki, ty jesteś wspaniałomyślny, ty masz dobre serce. W ogóle się nie odwołuje do dobroci króla, tylko ja ci wszystko oddam. Ilu ludzi myśli, że się z Panem Bogiem samemu rozliczą na sądzie ostatecznym. Wierzy głupio, oszukując siebie, że dadzą sobie radę. I tutaj król robi rzecz nieprawdopodobną, chociaż wie, że ten człowiek, przepraszam, plecie bzdury, chociaż wie, że mu nigdy długu nie odda, to się nad nim lituje. To jest jakaś wielka tajemnica Bożego miłosierdzia, że ono obdarowywuje przebaczeniem tych, którzy go nawet o to przebaczenie nie proszą. Ten człowiek był w trudnej sytuacji, upadł przed nim na twarz, przed królem, drżał cały ze strachu, bo groziło mu dożywocie razem z żoną i z dziećmi. I ten lęk człowieka, jego przerażająca sytuacja była dla tego króla wystarczającym argumentem, żeby go uwolnić od długu. Ja myślę, że nie jeden człowiek, który się nawet nie modli do miłosierdzia Bożego, a leży gdzieś w szpitalu na łóżku i trzęsie się ze strachu, tym strachem wyprosi sobie miłosierdzie, chociaż do miłosierdzia sam osobiście się nie zwraca. I proszę zwrócić uwagę, co się dzieje. Wychodzi ów człowiek uwolniony, spotyka swojego winowajcę. Zaraz, Ewangelia sugeruje, że to było zaraz chwilę potem. Gdy sługa ów wyszedł, gdy tylko wyszedł, spotkał swojego winowajcę i złapał go i zaczął go dusić. Zamiast się cieszyć, zamiast tańczyć na ulicy ze szczęścia, zamiast ściskać ludzi, zamiast postanowić sobie jakieś wielkie rzeczy w tym momencie, jest wściekły i zaczyna dusić swojego winowajcę. I co ciekawa rzecz, ten mu mówi: ja ci oddam pieniądze, bo był mu winien tylko 100 denarów. Na 100 denarów trzeba było pracować 4 miesiące, 3-4 miesiące. Więc dług jest realny do oddania. I teraz zwróćcie uwagę, co się dzieje, że ten mówi: ja ci oddam pieniądze, on jednak nie chciał i wrzucił go do więzienia.
Czyli nie chciał tych 300 denarów. Chciał mieć winowajcę w swoim życiu. Drodzy bracia i siostry, to jest taka sytuacja, że wielu ludzi chce mieć wokół siebie winowajcę, którego wsadza do więzienia. Jak to się robi? Mąż obraził żonę. Przychodzi do niej: kochanie, już przepraszam cię, no źle się zachowałem. Nie, nie przebaczę ci. Ale już nie będę pił, no ślubuję ci abstynencję. Nic mnie to nie obchodzi, ja ci nie przebaczę. Będziesz w więzieniu. Odwrotnie może być. Mąż może nie przebaczać żonie. Możemy mieć jakiegoś kuzyna, któremu powiedzieliśmy, nie przebaczymy. Jeśli byś mu wybaczył, dostaniesz 300 denarów, kawał grosza. Co mam na myśli? Sytuacja się poprawi, będziesz miał przyjaciela, odzyskasz kogoś bliskiego, przestaniesz się denerwować. Nie, to ja wolę nie mieć 300 denarów, a on będzie ciągle w więzieniu, które będę mu budował, ze zwracania uwagi, z przypominania. Pamiętacie Państwo, jak to ktoś powiedział, na amerykańskich filmach często policjant mówi, cokolwiek pan powie, może być użyte przeciwko panu. W rodzinach nieraz ludzie sobie mówią, cokolwiek powiesz, na pewno będzie użyte przeciwko tobie. Na pewno tego, jeśli się tylko pomylisz, ja ci to będę do końca życia przypominać. Jeśli tylko popełnisz błąd, ja ci będę do końca życia ten błąd. A pamiętasz, jak 20 lat temu żeś się upił? A pamiętasz, jak 30 lat temu żeś to zrobił? I mam cię w więzieniu. I nie przebaczę ci. I możesz błagać, i możesz prosić, a ja ci nie wybaczę. I siedzisz w więzieniu. Nieprawdopodobna zatwardziałość serca. Drodzy bracia i siostry, jaka to była zatwardziałość serca, można poznać po tym, że ów król, tak dobry, tak litościwy, i on się zdenerwował. I on się zdenerwował i wtrącił go do więzienia. Nieważne było dla tego drugiego człowieka człowieczeństwo owego dłużnika, który był winien 300 denarów. On był dla niego nieważny, jego rodzina była nieważna, byle był jak kłodę drzewa wrócić go do więzienia. I chciałem jeszcze się do jednego obrazu odwołać ewangelicznego, dobrze znanego, który nam pomoże zrozumieć może te sprawy miłości bliźniego i przebaczania sobie. To jest Ewangelia świętego Marka, 8 rozdział. Pamiętacie, jest tam opisana sytuacja, że przyprowadzili do Jezusa niewidomego. Przyprowadzili do Jezusa niewidomego. To jest ciekawe i ten niewidomy nic nie mówi. Nic. Inni niewidomi krzyczeli: ulituj się nade mną, synu Dawida, uzdrów mnie, Panie, ja nie widzę, abym przejrzał. Prosili, błagali. Ten niewidomy nie mówi nic i do Jezusa go przyprowadzają. I Jezus bierze go za rękę, jak pamiętacie, i wyprowadza poza wioskę. Mówiłem wam wczoraj, co to jest moje życie. Moje życie są to moje znajomości, moja mądrość, mój majątek, moje koneksje, moje układy, moja ważność. To jest moje życie, to jest moja wioska. Każdy z nas ma swoją wioskę. I Pan Jezus bierze cię za rękę i wyprowadza z tej wioski. Wyprowadza z tej wioski.
I robi ślinę, błoto ze śliny i nakłada mu na oczy. Proszę Państwa, to jest bardzo nieprzyjemne. Pan Jezus potrafi być nieprzyjemny. Wyobrażacie sobie, że przychodzicie do okulisty, a okulista doniczkę z okna. Tfu, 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 błota i na oczy. Proszę Państwa, nieraz ktoś mi mówi, byłem w kościele, ale jeden ksiądz mówił kazanie, tak nieprzyjemnie mówił. A kto ci gwarantował, że ma być przyjemnie w kościele? A kto ci mówi, że ma być przyjemnie? Z Panem Jezusem nieraz jest nieprzyjemnie. Ja chodzę do kościoła, tam gdzieś jeżdżę pod Warszawę, bo tam jest przyjemnie. Pan Jezus, po co to błoto? Przecież to błoto było niepotrzebne. No ale idźmy dalej. I kiedy Jezus pyta go, czy widzisz co, uważajcie, co on teraz mówi. Panie, widzę ludzi, bo gdy chodzą, to widzę ich jak drzewa. On widział ludzi jak drzewa. Można tu odkryć symboliczną prawdę, że on traktował ludzi jak drzewa. Wiecie, że można ludzi traktować jak drzewa? Drzewo jest pożyteczne. Drzewo można porąbać, wrzucić do piecyka, wrzucić do kominka i się ogrzać. Siedzicie teraz na drzewie, ławki są zrobione z drzewa, ja mam na drzewie położone swoje kartki, leży Pismo Święte. Pod drzewem można się położyć i można się zasłonić drzewem, żeby słońce nie prażyło. Drzewo biedne schnie nad słońcu, a ja sobie leżę pod drzewkiem i mam ochronę. Można podejść i zerwać owoc z drzewa i zjeść. Niektórzy tak traktują ludzi. Nawet niektórzy w małżeństwie mówią do siebie, ty kołku jeden, ty. Jesteś tępy jak sęk, wiesz? Jesteś kołek. Nie jeden mąż słowami porąbał swoją żonę. Ty głupia, ty durna, ty idiotka, jeszcze inne słowa. I się przy tym ogrzał. Dobrze mu było. Jak się ogrzałem, porąbałem żonę, porąbaliśmy dzieci, złamaliśmy im sumienie. Albo sobie podchodzę i zrywam, albo się ocieniam. Widzę ludzi jak drzewa. Widzę ludzi jak drzewa. Proszę zwrócić uwagę, jak ludzie z sobą pogardzają, jak się wykorzystują. I on, ten niewidomy, to zobaczył, że ja traktuję ludzi jak drzewa. Drodzy Państwo, każdemu z nas to grozi. My, księża, też możemy zacząć ludzi traktować jak drzewa, żeby mi się kłaniały, słaniały i owoce przynosiły. Czy ty traktujesz ludzi jak drzewo? Czy ty widzisz ludzi jak drzewa? I on to dostrzegł, ten niewidomy. I dopiero wtedy, jak on to dostrzegł, Jezus jeszcze raz przemywa mu oczy. Przepraszam, tego gestu chyba nie było. Jezus jeszcze raz pyta i on wtedy zaczyna widzieć wszystko wyraźnie. Wiecie, żeby zobaczyć wszystko wyraźnie, żeby mieć ten komfort takiego krystalicznego patrzenia na świat, trzeba pierw sprawdzić, czy ja nie traktuję ludzi jak drzewa. Rzucam, wyrzucam, odchodzę, ubliżam, nie szanuję.
I zwróćcie uwagę, kiedy Jezus już go uzdrowił, mówi: wracaj do swego domu, ale nie wstępuj do wsi. Nie wstępuj do starego świata. Drodzy bracia i siostry, nasza pielgrzymka duchowa powolutku dobiega końca, bo jutro mamy ostatnie spotkanie o godzinie 15. Ale ja już chcę wam podpowiedzieć i sobie. Wracaj do domu, ale nie wracaj do wsi. A co to jest wieś? Może któraś z pań jest największą specjalistką na klatce schodowej od jakiegoś głupiego serialu. Może mam przyjaciółkę, której od wielu lat chcę coś powiedzieć, a się wstydzę i boję. I to jest moja wieś. To jest moja wieś. Może jest coś niedobrego, może któraś z pań ma jakiś niedobry kontakt i odwrotnie. Nie wracaj do wsi. Przepraszam, nie wracaj do wiochy. Idź do domu już jako ten widzący. Jako ten przez tą pielgrzymkę trochę odnowiony. Jeszcze jutro powiemy, co zrobić, żeby nie zatracić wszystkich darów duchowych, które tu otrzymaliśmy. Wracaj do domu, tylko nie wstępuj do wioski. Nie wstępuj do swojego starego systemu wartości. Nie wstępuj do swojego pocieszania się, jakie by ono tam nie było. Do plotek, do alkoholu może, którego nie powinno być. Nie wracaj do wioski. Idź do domu. Tak Jezus otwiera oczy. Otwieranie oczu przez miłość bliźniego, przez przyznanie się, że widzę nieraz kogoś jak kawałek drewna, jako kołek. Otwieranie oczu przez prawdę. Oby Chrystus i nas wszystkich tak uleczył, byśmy sobie wszyscy długi potrafili dalować i te 10 tysięcy talentów i te 100 denarów, byśmy wszyscy przeszli przez przeprośną górkę i stanęli w sanktuarium Boga samego. Amen. Powstańmy. Przedstawmy Bogu nasze modlitwy. Módlmy się za Kościół Święty, aby znakiem rozpoznawczym chrześcijan była szczera, prawdziwa miłość Boga i bliźniego. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Pomódlmy się za skłócone rodziny, za skłócone parafie, wspólnoty kapłańskie, zakonne, za wszędzie tam, gdzie zły duch złamał jedność ludzi, by potrafili odnaleźć drogę do pojednania. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Chyba każdy z nas ma człowieka, którego jest mu trudno kochać, z którym trudno mu żyć, z którym trudno mu rozmawiać. Przypomnijmy sobie teraz tę osobę i szczerze z serca pomódlmy się za nią w chwili ciszy. Abyś mu, Panie, błogosławił, Ciebie prosimy. Za pielgrzymów zmierzających ku Jasnej Górze, by szczęśliwie dotarli do progów jasnogórskiej kaplicy, Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.